Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj przyszła do mnie paczka z pirotechniką do kolekcji. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Powinny być tam różne bardzo ciekawe petardy, których poszukiwałem. Czy się rzeczywiście znajdują wewnątrz paczki? Zaraz się przekonamy. Nacinamy folię. Ciach. Ok. I jak widzicie, już będzie zaraz nacięta, a co za tym idzie, będziemy mogli zobaczyć, co znajduje się wewnątrz paczuszki. Ciach, ciach, ok. A więc folia jest już zdjęta. Dobrze. Kartonik powinien zostać ułożony w ten sposób. Ciach. Czyli nacinamy z jednej strony i z drugiej. Jak wiecie, sylwester coraz bliżej, co nas oczywiście niezmiernie cieszy. Jako fanów pirotechniki, no i sylwestrowego strzelania. Sylwester coraz bliżej, a co za tym idzie? Myślę, że na kanale będzie pojawiało się troszeczkę więcej unboxingów, troszeczkę więcej testów, no i filmów związanych z fajerwerkami. Także piszcie w komentarzach, jakiego typu filmy chcielibyście zobaczyć na kanale, a ja postaram się coś zrobić tak, aby były dla Was jak najciekawsze filmiki. Paczuszka w tym czasie została otwarta, jak widzicie. Wyjmujemy wypełnienie elegancko i pierwszą rzeczą, jaka znajduje się w środku, jak widzicie, no postaram się zrobić tak, żeby kartonik dać może tutaj z boku, elegancko. Pierwsza rzecz, jaką tutaj mamy, jest to w zasadzie jeden chyba z najgrubszych zabytków, jaki udało mi się zdobyć w tej paczuszce, którą właśnie otwieram. Są to petardki FP3 Widowmaker, oczywiście od Jorge. Wszystko w nich wydaje się być normalne, tak jak w innych Widowmakerach od Jorge na NWP, natomiast największa różnica pojawia się z tyłu. Jak widzicie, paczuszka wygląda w ten sposób, a tutaj w tym miejscu jest rok produkcji 2012. Jest to coś wyjątkowego, ponieważ te petardy obecnie najczęściej pojawiają się, no a w zasadzie tylko i wyłącznie pojawiają się w wersji z rokiem produkcji 2013. Są wyjątkowe i na pewno znajdą miejsce w mojej kolekcji, a w przyszłości także w gablocie z takim moim małym muzeum pirotechnicznym. Odkładamy na bok i lecimy dalej. Kolejny produkt, który tutaj wyjąłem z kartonika, jest to... O, wygląda mi to na jakiś gratis. Elegancko, dobrze. Mamy tutaj petardkę Kurczę, co to za petarda? 1,5 gram NEC Super Power. Możliwe, że to są nawet te dynamitki, chociaż nie wiem. No i inne pojedyncze petardki. A więc myślę, że będą idealne do serii ile NEC. Jeżeli chcecie te petardki, również napiszcie w komentarzu. A mamy adrenalinkę, mamy również Crasha, Dangera i Dragon Booma starego. Także wkładamy to wszystko do środka. Ciach. Lecimy dalej. Hop. Jak widzicie, paczuszka skrywa w sobie jeszcze masę różnych ciekawych produktów. No i wyjmijmy pierwszy z nich. Ciach. O! Jest i on. Ok, z powrotem karton odkładamy na bok. Tutaj gdzie był. I jest to pierwszy produkt z drugiej części paczuszki. Crashe. Oczywiście wydają się być zwykłymi crashami, natomiast wszystko tak samo jak w przypadku Widowmakerów pokazuje się z tyłu. Jak widzicie, ich rok produkcji to 2015. Co ciekawe, w mojej kolekcji nie było żadnych petard z tej legendarnej serii od Pyromaxa, ponieważ zawsze uważałem, no jest ich dużo, są popularne, no kiedyś tam może je kupię, natomiast zawsze były na rynku, zawsze były w sklepach i to stare roczniki. No i się przeliczyłem, bo już kilka lat temu w zasadzie zniknęły ze sklepów starsze roczniki, które najfajniej mieć w kolekcji. No bo co jest wyjątkowego w tym, gdybym wrzucił do gabloty jakąś najnowszą partię. A tutaj mamy 2015, także bardzo myślę fajnie. Kolejną paczką petard od Pyromaxa, którą udało mi się zdobyć, są Dangery. Oczywiście do tej pory wszystkie paczuszki są w stanie 10 z plusem na 10. Dangery, co ciekawe, znajdują się w folii. Ciekawa sprawa, ponieważ zazwyczaj te petardki były sprzedawane bez, ponieważ jak widzicie, rok produkcji tych oto petard w tym przypadku to zaskakujący 2014. Świetny rok produkcji, kiedy w zasadzie zaczynałem zajmować się pirotechniką. Od tamtego czasu codziennie zajmuję się fajerwerkami. No, jest już sporo lat, no bo w zasadzie 7. Pierwszy mój sylwester, od którego zacząłem, był to 2013-2014. A więc możecie sobie policzyć, ile to już lat temu. Tym bardziej, że teraz za niedługo pojawi się 2022 rok na kalendarzu. Wyjmujemy kolejną paczuszkę i są to również krasze, tym razem w folii, z rokiem produkcji ciach 2014, czyli jeszcze starsze od poprzedników, które pokazywałem przed chwilą. Elegancko kładziemy je w tym oto miejscu, również w folii.
I tuż obok adrenalinki. Jaki rok produkcji? No, ciutka nowszy, ale dalej jest bardzo, bardzo fajny. 2016 rok produkcji, czyli wciąż według mnie naprawdę przyzwoicie. Ok, a to wciąż nie koniec, ponieważ w kartoniku znajduje się jeszcze jeden produkt. Wyjmujemy go. Ciach. Kartonik jest już pusty. Mamy tutaj kolejny dosyć ciekawy zabyteczek i są to Dragon Boomy. Widzicie tutaj na naklejce szata jak kolor saluty od Feniksa, co ciekawe. A z tyłu, o widać, Pyromax, Boże Pyromax, co ja mówię? Privatex Pyro, ok. No i z tyłu jest rok produkcji 2014, czyli myślę bardzo, bardzo fajny rok. Tak się prezentują. Paczuszka w również bardzo ciekawym stanie. Myślę, że również 10 na 10. A więc tak się prezentuje całość. Zobaczmy. Postaram się to jakoś w miarę ładnie tutaj ułożyć na szybko. Ciach, ciach, no i ciach. Tak się prezentuje całość paczuszki. O, elegancko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentujcie, subskrybujcie. No i piszcie, jakie chcecie zobaczyć kolejne filmy na kanale. Zapraszam na stronę petardki.pl oraz na grupę na Facebooku Pyromaniacs Army. Zachęcam również do dołączenia na mojego Instagrama oraz obserwacji. Dodaję tam regularnie relacje, no i dodaję różne ciekawe zdjęcia. Trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Sylwester coraz bliżej. Trzymajcie się. Elo.